Paranoiczny strach przed edukacją zdrowotną. Po raz kolejny okazuje się, że kiedy polska edukacja potrzebuje i realizuje potrzebę wprowadzenia nowego przedmiotu, przedmiotu, który uświadamia młodzież i dzieci w podstawowych sprawach, to część osób próbuje protestować, część osób próbuje podnosić jakieś górnolotne, dziwne argumenty, które mają się nijak do rzeczywistości. O co dokładnie chodzi? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, były pracownik Najwyższej Izby Kontroli, w wolnych chwilach również aktor oraz model. No, z początkiem września obserwujemy dosyć ciekawe zjawiska wokół polskiej edukacji, wokół, no właśnie, tego dosyć słynnego już tematu, czyli edukacji zdrowotnej. No bo tutaj i ci politycy oraz komentatorzy bardziej prawicowi, bardziej konserwatywni i prokościelni, no rzucili się od razu z protestami wobec tego przedmiotu, że jest to seksualizacja dzieci, że jest to pokazywanie takich treści i takich informacji, które nie powinny mieć miejsca. I oczywiście wyciąganie takich pojedynczych zjawisk czy pojedynczych, w cudzysłowie, smaczków być może wygląda spektakularnie z perspektywy zrobienia burzy w internecie czy burzy w ogóle w mediach i w społeczeństwie. Natomiast trochę niknie w gąszczu innych rzeczy i innych szczegółów, które mają o wiele większe znaczenie. Edukacja zdrowotna nie jest żadnym ideologizowaniem dzieci, nie jest żadnym wtłaczaniem doktryny, nie wiem, lewackiej, prawackiej, centrowej, cholera wie jakiej. Jest przedstawieniem pewnego obiektywnego, podstawowego stanu wiedzy na tematy, które przez ostatnie dekady w polskiej edukacji były zaniedbywane. Świadczy o tym na przykład fakt, może to jest znowu wiedza anegdotyczna, czy wiedza, przykład anegdotyczny i teraz sam trochę tutaj odwinę się tym bardziej prawicowym politykom, że kiedy oni są publicznie pytani o pewne takie, no właśnie, dość ciekawe szczegóły tego, jak działa organizm człowieka, jak działa nasza biologia, jak działają te sprawy, o których oni boją się mówić publicznie, no to trochę się od tych pytań, wiecie, próbują wymigiwać, od tych odpowiedzi, no, że panie redaktorze, ja nie chcę o tym mówić publicznie, bla, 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 ale widać po, wiecie, po mowie ciała, tak, po mimice, po gestykulacji, widać, że oni nie wiedzą. Oni naprawdę nie wiedzą na przykład, czym się różni owulacja od ewolucji, <laughs> dosłownie czasami takie przypadki również istnieją. Nie rozumieją, jak działają absolutnie podstawowe sprawy, które każdy nastolatek powinien w pewnym momencie swojego życia, na pewnym etapie po prostu poznać i być tego świadomym. Dlaczego tak jest? Dlaczego ci ludzie, w sensie mówię o tych bardziej prawicowych politykach i komentatorach, dlaczego oni się tak bardzo wzbraniają? Ano dlatego, że to, co się działo 10, może kilkanaście lat temu w tak zwanych elitach europejskich, czyli faktycznie wtedy ta bardziej lewicowa doktryna była tam zdecydowanie mocniej obecna, zostało przez nich jakby tak wizualnie i czasoprzestrzennie, że tak powiem, przeniesione do roku obecnego. Czyli jeżeli wtedy, powiedzmy w latach 14, 15, 16, zdarzały się pewne, no umówmy się, dziwne sytuacje, w tej sferze powiedzmy bardziej medialnej i ideologicznej, no to znaczy z automatu, że jeżeli tam działo się X, to X stanie się również teraz i co więcej, jeżeli X działo się nie w szkołach, tylko na przykład, nie wiem, w Europarlamencie, na jakichś zebraniach, na jakichś wiecach, no to siłą rzeczy stanie się również w szkole. Nie. Po prostu nie. To są inne czasy, to są inne podmioty i inne okoliczności. Zlepianie tych dwóch porządków, tak? Czyli zlepianie tego, że kilkanaście lat temu jakiś lewicowy polityk powiedział to i to, z tym, że teraz to, co powiedział, będzie wprost, bezpośrednio pokazywane dzieciom, jest absurdem. To jest błąd poznawczy, to tak nie działa. A nawet gdyby działało, to jeden taki pojedynczy eksces nie ma większego znaczenia po prostu proporcjonalnie, matematycznie wśród całej reszty. Niestety polskie społeczeństwo, no siłą rzeczy polska młodzież, przez ostatnie dekady miało pewne braki w tym zakresie. To znaczy wprowadzono na przykład WDŻWR, słynny WDŻ, wychowanie do życia w rodzinie, ale on, umówmy się, no, z różnych przyczyn nie był do końca, w cudzysłowie, projektem udanym. Wtedy często i gęsto dzieci się zwalniały z tych zajęć, one też były prowadzone niezbyt przystępnie, w sposób, który budził też pewne, i to budziło kontrowersje, że te treści nie były przekazywane w dość jasny i czytelny dla dzieci sposób. Ale co ciekawe, i co jest też bardzo tutaj interesujące i dowodem kolejnej hipokryzji, że ci sami ludzie, którzy protestują przeciwko edukacji zdrowotnej, nie mają żadnego problemu z tym, aby bardzo podobne tematy, znaczy inaczej, te same tematy od innej strony poruszali księża albo osoby świeckie, ale właśnie katecheci uczący religii. Teraz tak, ja naprawdę nie mam nic przeciwko katechetom, to znaczy ja sam osobiście znam wielu i akurat mam z nimi dobre doświadczenia, to są naprawdę świetni, bardzo fajni ludzie. Natomiast to było już na etapie bardziej, no wiecie, takiego świadomego rozumowania niektórych rzeczy, kiedy człowiek był bliżej dorosłości niż dalej, więc też miał inną perspektywę. Natomiast jeżeli mamy na przykład szkołę podstawową, tak, mamy dzieci w wieku, no dajmy na to 9-10 lat i te dzieci słyszą od księdza, od siostry zakonnej, od, nie wiem, brata, ojca, w sensie mam na myśli tych, wiecie, te nazewnictwo w kontekście zakonów czy innych struktur kościelnych i religijnych. Jeżeli słyszą od tych osób rzeczy, które są kompletnie absurdalne z perspektywy obecnej wiedzy naukowej, już teraz nie będę wymieniał nazw, czy nie będę opisywał słownie tych zjawisk, no ale wiecie mniej więcej do jakich absurdalnych tez prowadzą niektóre zbyt dewotycznie nastawione osoby. Jeżeli dzieci słyszą takie rzeczy, to jakim prawem traktujemy to jako nie tylko mniejsze zło, my tego nie traktujemy jako zła, my to traktujemy, w sensie my, mam na myśli jako całe polskie społeczeństwo, my to traktujemy wręcz korzystnie. Że to dobrze, aby ksiądz, katecheta, zakonnica, zakonnik przekazywali dzieciom takie właśnie treści, interpretując je po swojemu, w sposób bardzo często daleki od stanu wiedzy naukowej, w sposób, który ma się nijak do rzeczywistości, w sposób, który długofalowo tym dzieciom szkodzi.
dokładnie tym dzieciom szkodzi. Ja się założę, o co tylko chcecie, że wielu takich prywatnych, ciężkich przeżyć i trudnych sytuacji życiowych, które wydarzyły się w wieku dziecka na etapie kilkunastoletnim, dałoby się uniknąć, gdyby to dziecko wcześniej zostało wyposażone w porządną, naukową, obiektywną, solidną wiedzę. I wtedy całe to prawackie gadanie, że za zło tego świata odpowiada ideologia gender, że odpowiadają masoni, ydzi, lewacy, elity europejskie, elity światowe, globaliści, nie wiem, reptilianie, grupa Bilderberg czy coś innego, całe to gadanie należałoby wtedy wyrzucić do kosza. Ponieważ to właśnie prawackie gadanie, to właśnie ich narracja, ich ideologia powodują, że istnieje pewien mur, pewna zapora pomiędzy obiektywnym stanem, powtarzam, obiektywnym stanem wiedzy, a przekazaniem jej komuś innemu. Oni nie tylko podważają ją w sensie merytorycznym, bo nawet nie potrafią, nie mają jak, to jakby nawet nie można mówić o podważaniu czegoś, kiedy nie ma żadnego narzędzia do podważania. Nie da się tego zrobić bez narzędzia. Oni narzędzi nawet nie mają. Ale mają na tyle, że tak powiem, swojej masy takiej społecznej, masy w mediach, masy w poparciu właśnie ze strony innych ludzi, że mogą to w cudzysłowie fizycznie swoją masą blokować, czyli blokować informację, która jest załóżmy X-em, tak, informacja X nie dociera do społeczeństwa, które jest załóżmy, nie wiem, Y-em. I oni tą masą blokują przepływ tych informacji. Jeżeli to blokują na poziomie dorosłych ludzi, tak, którzy funkcjonują jako niezależne już świadome jednostki, to tym bardziej są w stanie to zablokować na poziomie dzieci i młodzieży. I to się właśnie dzieje. I ja naprawdę jestem w stanie jeszcze zrozumieć, że rodzic ma pewne obiekcje wobec edukacji zdrowotnej, że po prostu nie chce, aby dziecko tam uczęszczało. No dalej jest to dla mnie trochę... Okej, nie zgadzam się, ale rozumiem, że można tak mieć. Ale po co ta histeria? Po co pisanie na Facebooku, na Xie, nagrywanie jakichś TikToków, nagrywanie dziwnych filmików, rolek, że ta edukacja zdrowotna jest jakąś niemal zbrodnią na narodzie polskim. Że ideolodzy wkraczają do szkół i próbują uczyć naszych dzieci, o to też jest bardzo ciekawe, że jak się powie to magiczne stwierdzenie nasze dzieci, także nasze dzieci trzeba bronić, że nasze dzieci nie będą tam, nie wiem, indoktrynowane. Nie wiem, dzieci mają znowu jako, że tak powiem, grupa, tak, jako też zjawisko społeczne, dzieci mają jakieś specjalne względy właśnie po stronie tej bardziej prawackiej, że jeżeli coś dotyczy dyskusji o nich, to z automatu oni te dzieci wrzucają w taką oblężoną twierdzę. Bez ich wiedzy i bez ich zgody. To jest ciekawe, że dzieci są niczemu niewinne, one nawet nie wiedzą, co się dzieje, nie są świadome, a przynajmniej mają ograniczone możliwości zrozumienia tego, a z automatu właśnie przez prawactwo stają się elementem gry politycznej. To prawactwo robi największą szkodę tym dzieciom. To prawactwo wyrządza najwięcej krzywdy, jeżeli chodzi o nasze życie społeczne. A nie ludzie, którzy chcą w sposób merytoryczny, sensowny edukować o tym i owym, że tak to eufemistycznie ujmę.
Trochę się striggerowałem, nie ukrywam, natomiast uważam, że powody miałem i to całkiem niezłe. Uważam, że trzeba coś z tym zrobić, już tak mówiąc kolokwialnie. Uważam, że nasza strona, strona liberalna, powinna odpierać te ataki, te zarzuty prawactwa, powinna pokazywać, jakie są konsekwencje ignorowania stanu wiedzy naukowej i co się może wydarzyć w najbliższych latach, jeżeli odpukać w niemalowane, skrajna prawica w Polsce dojdzie do władzy albo do współwładzy. Wtedy o edukacji zdrowotnej będziemy mogli tylko pomarzyć. My jako ludzie już dorośli, którzy albo mają, albo planują dzieci, będziemy mogli tylko o takich standardach pomarzyć. Także szanujmy to, co mamy, bo może być o wiele, o wiele gorzej. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Zostawcie subskrypcję, zostawcie, jeżeli oczywiście się zgadzacie, lajka, komentarz. Dajcie znać znajomym, może też będą chcieli obejrzeć, kto wie. Jestem otwarty na dyskusję i na poznanie innych opinii. I bądźmy w kontakcie, ponieważ takich filmów powstanie jeszcze dużo, dużo więcej. Trzymajcie się i do usłyszenia i do zobaczenia. Na razie.